Siemanko wam wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Fabi i witam was w pierwszym odcinku z mojej nowej serii z World of Tanks. Witam was bardzo serdecznie i witam was bardzo serdecznie. Powiem już na początku jedno, że jestem... Rok nie grałem World of Tanks WOTA, nie grałem przez cały rok, tylko przed tym zrobiłem 3 bitwy, bo już to czwarty raz... Ojej, czwarty raz to już nagrywam, więc zrobiłem przed tym 3 bitwy właśnie i wszystko zdupiło się. Dzisiaj mam tylko tyle, muszę wszystko nowe mówić, tylko czołgów rok nie grałem. Miałem taką malutką sobie przerwę, ale już wróciłem, no i z odcinkami wróciłem. Czy nie wróciłem z odcinkami, po prostu chcę wrócić do grania, ale na odcinkach, ogarniacie, na live'ach i tak dalej. Dużo będzie z tym chyba live'ów, tyle wam powiem złota. Ale dobra, <clears throat> rok nie grałem, więc pozapominałem dużo, dużo mapek nie znam. A niektóre to znam, to po prostu nie pamiętam, gdzie trzeba jechać, ale to nic, bitwa. Jedziemy bitwa i do przodu i chu. Południowe wybrzeże to mapka, na niej grałem. Tylko pozapominałem. Chyba grałem. Nie mam pojęcia. Powiedzmy, że wszystkie mapki od nowa robię. Nawet te już, które są 2 lata, 3 lata, to powiedzmy, że... Gramy KW1S. To jest mój taki najlepszy batier. Tak, niestety. Muszę sobie dużo podexpić, pograć na lepsze czołgi i tak dalej. I myślę, że dużo będzie na live'ach będę grał. Strasznie dużo, coś tak myślę. Dobra. Legs, dobra, nie ma. Dobrze będzie, tak myślę. To tak, artyleria. O, Smytier jest największy. Lipa trochę.
Do boju!
Oj, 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 i nie wiem, gdzie jechać. Pojadę sobie tam, gdzie T29. Nie wiem, bo myślę, że to może być lepiej. Tu jedzie dużo. Dobra, jadę tutaj. Wiem, tam jedzie ich dużo, ale dobra. Hu. Pojadę sobie tędy. Najwyżej mi coś dupnie, najwyżej mnie coś zabije. Najwyżej mnie coś potraktuje źle. Tak, bez modów gram, nie ma żadnych modów, już wam oznaczam. Chyba że macie jakieś fajne paczki, albo coś, co bym sobie mógł pobrać, jakąś paczkę, albo jakiegoś modyfikację dodać, to będę po prostu, no już, no to chętnie posłucham was i zobaczymy, co się będzie dać zrobić. To wtedy będę jeździć, a? Okej, już mamy pierwsze, to dobrze. Pierwszego skilla.
Mhm. Dobra, nie mam pojęcia, jadę tam po prostu, tam gdzie oni. O, jest 1-1. Już się zabijają. Już się robi ostro, można byłoby powiedzieć. Bardzo ostro. Już za ostro. Za ostro, kurde. Lol. Gdzie by się skryć? Gdzie by się skryć? Gdzie by się skryć? Kurde. W ogóle trochę stresik, bo nagrywam actionem. Bo zawsze <clears throat> nagrywałem frapsem, a teraz dałem, a chuj, wezmę actiona i jakoś tak popieprz, i jakoś tak po prostu. Nie wiem, czy to jest dobry wybór, czy to jest zły wybór, czy to jest chujowy wybór, czy to jest zajebisty wybór. To nie mam bladego pojęcia. O! Wejdź, wejdź. O nie wejdzie, kurde. O lol. A to niespodzianka. Tylko żeby mnie nie zajebała. Ale jak? No, dobra, tak nie dam rady i tak. O, mamy love. Mój kolega ma love. Chyba też z tego kupię. Wiem, że on jest za to, że za golda. Po co wydałem? Po co zdupiłem? Pocisk se. Może tego tutaj debila dopadnę. Bo się nic przynajmniej chce. Dobra, uciekł.
Tym go nie pokonamy.
Fuck. Dobra, skryj się za ten domek. Ale go nie niszcz. Och, muszę kurde jeszcze sobie wrócić do formy, bo kiedyś to dobrze grałem, naprawdę dobrze grałem. A teraz to muszę sobie po prostu no do formy wrócić, bo teraz to jestem trochę lipa. No, ale. Ops. Ops, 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 ops. A się wychylam jak debil. Ale za chwilę będę tutaj, więc za tym domkiem. Ops.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Oj, oj, oj. Artyleria, jest mało życia. No i zero po prostu skillów. No muszę wrócić, bo powiem wam szczerze, że dawno nie grałem i <clears throat> jestem... <clears throat> No i... Oj, oj, oj.
Czołg zniszczony.
O! O lol, oj, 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 dobra. No jak mówiłem, muszę wrócić do formy, muszę. Albo sobie pooglądamy. Pantera. O lol. 19% ma, fuck. Dobra, wrócimy do garażu. Tak, i teraz gramy innym czołgiem. No i napiszcie mi w komentarzach oczywiście, jakim sobie czołg wziąć, na jaki iść i tak dalej, i tak dalej. Pójdziemy sobie tym, czy zakończymy też taki... Myślę, że możemy zakończyć odcinek. To był taki, wiem, króciutki. Sorry was bardzo, ziomale. Pożegnam się z tym, pożegnamy się z tym. Sorry was naprawdę, że taki krótki, ale wiecie, taki wstęp do serii chcę zrobić. W ogóle muszę wrócić poza tym odcinkiem, dużo se pogram, dużo zrobię bitw, żeby tak wiecie, wrócić do gry, żeby po prostu wrócić do tej gry, mieć znów tą formę, a nie lamić. A więc jeśli się podoba, to oczywiście łapkę w górę. Ja się żegnam. Na razie, hej. Do następnego odcinka z World of Tanks. Na razie, cześć. No, na razie, hej.